Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek naszej serii Wiedźmin trzy Dziki Gon. Okej, mamy się tutaj właśnie spotkać z Triss właśnie koło kaplicy Wiecznego Ognia o północy. Więc mamy najpierw dojść do portu, bo tam jest właśnie ta kapliczka. Okej, to tutaj. Dobra, czyli czekamy teraz, musimy przeczekać tutaj do północy. Medytacja. Ale najpierw tutaj się uleczymy, moi drodzy. Dobra, medytacja. E, tak. No i spoko. O północy jesteśmy.
Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Może wytłumaczysz, o co chodzi?
Pomyśl, jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać, śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informacje o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filipie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
No dobra.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
Naprawdę?
A co ze skarbem?
Jak się czegoś dowiemy, to dobrze, a jak nie...
Myślałem, że potrzebujesz pieniędzy od Dijkstry, żeby pomóc czarodziejom.
To prawda, ale złoto można zdobyć na wiele sposobów. To nie jest teraz najważniejsze.
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
No dobra, to idziemy. Po Mengę.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza, więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę, dobrze?
Hmm, dobrze.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź. No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Wolnego. Oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
Tak, wiecie, co zrobić z czarownicą, jak się już wam jakąś przyprowadzi.
Co to niby ma znaczyć?
Że marni z was łowcy, skoro musi was wyręczać wiedźmin.
Słuchaj no, mutancie. Odkąd weszliśmy do miasta, puściliśmy z dymem setkę czarodziejów, alchemików, doplerów i reszty tego ścierwa. Więc nie pouczaj nas, jak mamy wykonywać robotę, dobra?
Chyba jednak mógłbym udzielić wam paru rad, bo poza Merigold wytropiłem też Filipę Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Mengem.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienia ode mnie i mojej przyjaciółki Merigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.
No dobra, w takim razie łyknęli to. No i idziemy właściwie do komnat Menge.
Wiedźmin! No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z Mengem, a Merigold do sali obok.
Nie oddam jej, póki nie dostanę...
Nie ty tu stawiasz warunki. Dirk, wiesz co robić.
Nic nie powiem. Ani tobie, ani jemu.
Zgrywasz hardą, co? Czekaj. Wyrwę ci paznokcie, to inaczej zaśpiewasz.
Dobra, zabierzcie ją, niech nie przeszkadza w rozmowie, ale zabraniam jej dotykać.
Bo co, żal ci się zrobiło?
Nie, gówno mnie ona obchodzi, ale jeśli nie dogadam się z Mengem, sprzedam wiedźmę komu innemu. Nie chcę, żebyście ją uszkodzili, nim dobije targu.
Prawdziwy z ciebie człowiek interesu, co? Dostaniesz swoje pieniądze, nie martw się. A Merigold to, na co zasłużyła.
Zabraniam ci zaczynać tortur beze mnie, rozumiesz?
Tak, bez tortur.
Co? Uroki rzuca skurwysyn! Na niego!
No dobra, czy nie wyszły do końca po naszej myśli. No ale cóż. Aha, na pół, tak jest. Tylko Wiedźmin? Chyba sobie żartujesz, tylko Wiedźmin. Aż Wiedźmin. I nie byle jaki Wiedźmin, lecz sam Geralt Rivii. Okej.
Dobra, troszkę tutaj oni nie są jak właśnie najłatwiejszymi przeciwnikami, ale poradzimy sobie z nimi. Z gorszymi już walczyliśmy tak właściwie. A to teraz my nawet z Menge walczymy. No fajnie. Całkiem ciekawie. O. Kurczę, tak patrzę, to Merigo y, Triss, to ona właśnie używa tylko... Y, a właściwie ona tak bardziej ogniem walczy. Jak Keira walczyła jakimiś tam swoimi błyskawicą, to ona ogniem. Ale co się dzieje? Kurde.
It's all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake.